Hejka, z tej strony Kondyss, wasz poczciwy kapitan od buildów i dzisiaj pokażę wam barbarzyńcę, którym zacząłem sezon plugawców. Jestem tak bardzo zadowolony z tego, jak mi się udał ten build, że naprawdę nie mogę aż tutaj pohamować swojej ekscytacji. Osoby, które brały jakichś barbarzyńców, próbowały cokolwiek zrobić. Barbarzyńca nie jest w takim dobrym stanie, wszyscy o tym wiemy. Tutaj chyba najmilsze, co usłyszałem, to właśnie, że tam wszystkie buildy z maxrolla mogą się chować i jeśli tutaj by ludzie startowali tym, co ja poleciałem, to byliby już nie wiadomo jak wyżej, więc tutaj to było naprawdę fajne, więc też tutaj od razu po streamie postanowiłem się z wami podzielić tym buildem i powiedzieć też dużo odnośnie levelowania. Jeśli będziecie oglądać mojego streama, to w kolejnych dniach to też będziecie widzieć, że po prostu niszczę wszystko dosłownie. Tak początkowe levele mogą być trudne i tutaj wam zdradzę moje sekrety, jak to może zadziałać łatwo. I właśnie, żeby sobie przejść po kolei, to najpierw powiedzmy sobie właśnie odnośnie levelowania. Ja bardzo polecam levelowanie nagłą szarżą. Nagła szarża jest generatorem, nie jest zdolnością, która zużywa furię, tylko która ją generuje, więc tak jakby to ma być zdolność, która pomaga zadawać obrażenia. Levelowanie nagłą szarżą działa szczególnie dobrze z tego powodu, też jeśli sobie zdobędziemy nawet zwykłe, nieważne jakie bronie, ale z gniazdami i wsadzimy tam surowe topazy. Każdy z nich daje nam plus 10% do obrażeń umiejętności podstawowych, więc mając 6 gniazd, mamy automatycznie 60% więcej obrażeń. Przy takim levelu 20 to jest już 12,5 razy 6, więc praktycznie dochodzimy do tego, że mamy na wejście dwa razy większe obrażenia zdolności właśnie tej naszej podstawowej. Maksując ten skill, mamy fajne obrażenia, dlatego właśnie tutaj ten planer, który wam wrzucę, też pokazuję wam. Level 16, dajemy sobie nagłą szarżę 5 i widząc na przykład nagłą szarżę, która zadaje 46% bazowych obrażeń, a taki upheaval, który na pierwszym levelu zadaje 70%. Łącząc to z takimi aspektami, które zwiększają nasz podstawowy attack speed, czy zwiększają nam właśnie redukcję obrażeń po trafieniu zwykłym atakiem, to mamy naprawdę bardzo przyjemne levelowanie. Kolejnymi aspektami, które możemy zdobyć już bardzo wcześniej, jest też ten na żelazną skórę oraz na to, że podstawowe ataki zwiększają właśnie zadawane obrażenia przez nasze zdolności główne. Możemy zdolność główną użyć szczerze każdą, ale na sam start polecam właśnie używać wypiętrzenia. Weźmy sobie tutaj na wersję polską oczywiście. Wypiętrzenie na sam start jest bardzo fajne, głównie z powodu swojej drugiej runy. Zadaje większe obrażenia za tyle, ile ataków wykonaliśmy przed wypiętrzeniem. Maksymalnie do 50%, więc mamy za darmo mnożnik 1,5 razy do naszych obrażeń. Powoduje to, że mamy tą nagłą szarżę, która bije bardzo dużo w pojedynczy cel, ale gdy mamy większą grupę mobów, większą grupę stworów, używamy tego wypiętrzenia raz na jakiś czas, używamy go właśnie tylko raz na jakiś czas, wtedy kiedy sobie naładujemy go na maksa, ciskamy tym wypiętrzeniem i pomimo tego, że on jest tylko na jednym punkcie, to dzięki temu, że będziemy mieć tą legendarną zdolność, chyba nawet też jej używam tutaj, o, to jest dokładnie to. Atakowanie wrogów umiejętnością podstawową zwiększa obrażenia do następnej umiejętności głównej maksymalnie o 30%.
I właśnie to jest też bardzo fajne levelowanie, to możemy zdobyć już bardzo wcześnie w kodeksie, nałożyć u okultysty. Ale najlepszą rzeczą tego buildu jest to, że możemy używać takiej zdolności głównej, jaką chcemy. Możecie grać z tornadem, z rozpruciem, z podwójnym uderzeniem. Młot jest najlepszy na endgame z tego powodu, że mamy ten mnożnik odnośnie maksymalnej furii. Ja na obecną chwilę mam już 126 furii na moim barbarzyńcy, więc to jest mnożnik 126%. Tak jak mieliśmy na wypiętrzeniu, co 10 ataków 50%, tak tutaj wystarczy, że mam max furii i już mam 126%. Więc to jest mnożnik ponad dwa razy mocniejszy niż to, co musimy jeszcze stakować. Więc jak już osiągamy wyższy poziom, to akurat pokazuję tym buildem, tam 31, 50, to tutaj jest już ostatni moment, gdzie to robimy. I potem już na endgame wchodzimy już w ten młotek. Ja osobiście przyszedłem wcześniej na młotek i szczerze troszeczkę tego żałuję. Ale jeśli tak jakby macie problemy, nie lubicie może do końca playstylu tego, to po prostu w tym momencie, w którym wam cokolwiek przeszkadza, to możecie właśnie się zmienić. Po pierwsze, zabierając punkty z nagłej szarży, a z drugiej strony wybierając dowolność z umiejętności głównych, właśnie tutaj, która wam akurat pasuje. Ważna sprawa. Teraz już przejdźmy do głównego sensu tego buildu. Jest to build pod tak zwany kroczący arsenał. Dlatego właśnie, jak sobie gdzieś wyjdę, weźmy sobie z miasta, to będzie lepiej widać. Grając pod kroczący arsenał, mamy takie właśnie trzy gniazda nad naszym paskiem expa. I musimy używać trzech różnych broni naszymi atakami. Więc w takim przypadku, gdy ja używam właśnie śmiertelnego ciosu, nagłej szarży i młota starożytnych, muszę na każdej z tych zdolności używać innej broni. Młotek wymaga broni obuchowej dwuręcznej, więc to mam tutaj właśnie zajęte. Przypominam, namierzacie na zdolność i klikacie środkowym myszki, widzicie. Sieczna, automatyczny wybór. Wybierze mi młotek. Nie mogę używać młotka, muszę używać broni w każdej ręce albo dwuręcznej siecznej. Z czego na śmiertelnym ciosie zależy mi na największych obrażeniach naraz, nie szybkich za mało, tylko jednym mocnym, więc tutaj będzie albo właśnie broń dwuręczna obuchowa, albo sieczna. Na młocie mam obuchową, czyli tutaj automatycznie wchodzi sieczna. I tak samo namierzam sobie na nagłą szarżę, środkowe myszki, broń w każdej ręce. Pomimo tego, że automatyczny wybór też jest, czyli tak jakby najlepszy wybór jest na broń obuchową, to ja muszę zmienić na gorszy, na właśnie buławę. Ale ta zdolność nie zadaje obrażeń, więc to akurat tutaj nie ma żadnego znaczenia. I w takim przypadku właśnie mam tutaj fajnie. I potem jak sobie wybracie inną zdolność, to też pamiętajcie o tym. Jeśli bym wybrał na przykład podwójne uderzenie, które właśnie wymaga używania, weźmy sobie na przykład odsłonięcie, które wymaga używania dwóch broni, to wtedy na przykład dam sobie na śmiertelny cios broń tutaj dwuręczną obuchową. Na podwójnym uderzeniu muszę mieć dwie bronie, czyli na nagłej szarży zmienię sobie na dwuręczną sieczną. I teraz też mam to dobre ustawienie.
Dzięki temu właśnie, że mamy te bonusy, to atakując po kolei każdą bronią, daję sobie premię do obrażeń 10% za każdy, czyli do 30, ale gdy mam wszystkie trzy, to dodatkowo jeszcze o 15%. Te mnożniki o tyle działają śmiesznie, że to są też osobne mnożniki, więc tak jakby dają więcej. Mamy 10, 10 i 10 i osobno 15, czyli właśnie mamy 30 i 15. One się nie dodają do wspólnej puli, tylko są osobno mnożnikami. Więc to jest właśnie bardzo mocna rzecz i tak na przykład jak sobie bierzemy tutaj też nieokiełznany szał, który daje 135% do mnożnika, to jest bardzo dużo, ale też zwiększa ten koszt naszej furii o 100%. A tutaj w związku z tym, że bawimy się właśnie tym kroczącym arsenałem, to mamy właśnie bonusy zapewniane przez te trzy różne bronie i też możemy się fajnie właśnie z tym bawić. Jeśli byście chcieli wykombinować, to nawet ten build dałoby się zrobić pod nieokiełznany szał, ale tutaj to jest mój build, jak robię pod kroczący arsenał. I tak jak mówiłem, tą zdolność główną możecie sobie wymieniać po kolei, tak jak chcecie. Ja najbardziej właśnie lubię młot starożytnych, jeśli wolicie na przykład tornado, też z tornadem to będzie działać. Możecie próbować, tutaj ogranicza was wyobraźnia. Ja pokazuję mój build, to co akurat najlepiej wymyśliłem i teraz sobie właśnie przejdźmy do tego, co tutaj mam już na nim, co tutaj trzeba zrobić i co tutaj akurat jest najważniejsze po kolei. I właśnie levelując, tak jak widzieliście wcześniej, bardzo ważne jest to, aby szybko mieć aspekt w amulecie na żelazną skórę. Żelazna skóra zapewnia nieustępliwość, redukcję obrażeń o 27%. Tak jak tutaj pokazywałem na planerze, około tym 16 do 31 levela, tutaj w tym momencie już będziemy chcieli sobie wyrzucić wyzywający okrzyk i założyć właśnie żelazną barierę. Ogółem po prostu dopóki nie będziecie mieć tego aspektu, to po prostu nie używajcie żelaznej skóry. Z chwilą, gdy zdobędziecie ten aspekt, on jest właśnie do zdobycia w piątym akcie, jak dobrze pamiętam. Nie, w trzecim. W trzecim to jest tutaj, jak dobrze pamiętam, pola zgnilców w tym miejscu. Teraz akurat cały świat się skali do waszego levela, więc tutaj możecie od razu pójść na pierwszym levelu, od Catbardu, pobiec sobie, zdobyć od razu. I to jest rzecz chyba nawet najważniejsza w buildzie, bo pozwala wam tutaj fajnie utrzymać wytrzymałość. Żelazną skórą właśnie na drugim bonusie, z chwilą gdy otrzymacie obrażenia, to będziecie sobie mogli naładować barierę. Ta bariera też was wyleczy i dzięki temu jesteście dosłownie w takich prostych walkach nieśmiertelni. Oczywiście to ma duże odnowienie, potem sobie to odnowienie chcemy zbić, ale jest to takie właśnie też w miarę tutaj defensywne. I to jest właśnie wasza najważniejsza zdolność na start. Oczywiście obrażenia i tak dalej też się przydają, nie wolno o tym zapomnieć, ale jeśli chodzi o takie wystartowanie, to z tym możecie mieć największe problemy. Bo barbarzyńca walczy wręcz na początek, nerfy tutaj na armor w przedmiotach odczujecie na początek, więc tutaj pierwsza rzecz, z którą możecie mieć problem. Druga rzecz, z którą możecie mieć problem, załóżcie jak najwięcej zdrowia, tylko możecie hełm, zbroja, spodnie i pierścionki. Zdrowie w tych przedmiotach da wam bardzo dużo na start. Zwracajcie uwagę na te statystyki jak najbardziej tylko możecie. Z takich nawet porad na start byłoby tyle. Poza tym to po prostu wszystko możecie przefarmić. Jak macie z czymś problem, nie śpieszcie się.
Ten build najbardziej się uruchamia wraz już kiedy dojdziecie właśnie do tego ostatniego punktu, kroczący arsenał. Bez tego właśnie tutaj musicie dużo polegać na śmiertelnym ciosie. Pamiętajcie o stalowym potrzasku, żeby przyciągać sobie wrogów, odsłaniać ich, wtedy zadajecie im większe obrażenia. Ale poza tym żadnych problemów nie powinniście mieć. Będzie git. I dobra, to było odnośnie levelowania, a teraz sobie przejdźmy już na tutaj ten wariant, który ja już mam 58 level. Tak jak mówiłem, najlepiej jest się przerobić tutaj już full pod młot starożytnych na koszmarze. Spokojnie kustosza możecie zabić właśnie walcząc pojedynczy cel właśnie tutaj nagłą szarżą. Obecnie też mamy do kodeksu rzeczy z postępów sezonowych, to się klika U. Klikamy tutaj postępy sezonowe i w chapterze trzecim mamy aspekt, po wykorzystaniu przez ciebie punktów furii, twoja kolejna umiejętność mistrzostwa broni zadaje większe obrażenia. I to też macie bardzo fajnie na pojedynczy cel, więc z tym spokojnie sobie poradzicie przejść na koszmar i potem jak już odblokujecie 50 poziom, odblokujecie mistrzostwo, to wtedy będzie najlepszy moment, aby się przerobić właśnie tutaj na to, co jest teraz. I teraz wam pokażę dlaczego. Na szybko drzewko, nagła szarża 1 punkt ze wzmocnieniem, 5 punktów moc starożytnych, to już chwilę opowiadałem o tym, że było to wzmocnienie na dodatkowe punkty obrażeń przy punktach furii. Tutaj 3 na 3 imponująca obecność, 2 na 5 żelazna skóra i wzmocnienie na leczenie. Tutaj 3 na 3 chyżość, 3 na 3 walka arenowa, tak samo brak litości, 1 na 5 okulawienie, 5 na 5 stalowy potrzask z górnym wzmocnieniem na bezarkowanie, 5 na 5 śmiertelny cios z górnym wzmocnieniem na punkty furii, 1 na 3 twarda skóra, 3 na 3 postawa obronna, 3 na 3 kontratak, 3 na 3 walnięcie, tutaj hartowana furia 1 na 3 wściekły impuls 3 na 3 i żelazna nawałnica na maksa, oczywiście pasywka to kroczący arsenał. I to, co jest też bardzo ważne, w mistrzostwie musimy jak najszybciej wejść na pierwszy glif i chcemy, żeby to było mistrzostwo broni. Dajemy sobie tutaj właśnie zręczność dookoła. Jak zobaczycie, później to nie jest w tym miejscu, ale jak najszybciej potrzebujecie tego glif w tym miejscu. Glify zdobywacie w podziemiach koszmaru, na strefach PvP często dropią, mogą chyba wam nawet wydropić z drzewa szeptów, ale biegając cały czas właśnie dungi, po prostu wszędzie, gdziekolwiek wam polecą, nie martwcie się, jeśli wam nie leci, ale to też jest bardzo ważne, ponieważ skraca czas odnowienia losowej innej umiejętności mistrzostwa broni o 2 sekundy. Czyli ja używam stalowego potrzasku, wtedy on zmniejsza odnowienie śmiertelnego ciosu, a śmiertelny cios resetuje się, kiedy zabijemy wroga. Czyli dopóki zabijamy wrogów, to mamy cały czas odnowienie śmiertelnego ciosu, który też zmniejsza odnowienie stalowego potrzasku. Więc w trakcie walki cały czas te dwie zdolności możemy używać naprzemiennie po prostu i siać takie zamieszanie, że my nawet w ogóle nie musimy umiejętności głównej używać. Dlatego tak bardzo w tym buildzie się nie skupiamy na tej umiejętności głównej na start, Więc dopiero na endgame, tam na udrękę to już trzeba będzie trochę więcej o tym pomyśleć, ale na sam początek to możemy szaleć tą nagłą szarżą, a później właśnie śmiertelnym ciosem. Ważna sprawa, wy tutaj widzicie, że mam śmiertelny cios 2 i stalowy potrzask 3, ponieważ mam aspekt w butach na twoje umiejętności mistrzostwa broni, zyskuję dodatkowy ładunek. I właśnie w taki sposób powinniście go zdobyć. Możecie rolować no właśnie na hazardzie buty, aż w końcu dostaniecie ten aspekt. Tak spokojnie od 20 levela, kręcąc za obole, w końcu go dostaniecie. Bez problemu, nie martwcie się o to. Przechodząc dalej tutaj po mistrzostwie, no to tutaj nie mam aż tak bardzo dużo. Patrzcie sobie właśnie na planer na endgame. Ja tutaj poszedłem sobie ten początek właśnie tak, żeby mieć tę zręczność w okolicy. Potem kolejna nieśmiertelna tablica z podżeganiem. No i teraz sobie właśnie idę po to, aby naprawić umocnienie w moim buildzie, bo to też będziecie mieli... O, z tym będziecie też mieli problem na levelowanie, tego nie powiedziałem wcześniej, przepraszam. Ale to też tutaj pokażę wam, jak od razu naprawiać, ponieważ nawet ja na tak wysokim levelu muszę się tym zajmować. I tak, po kolei. Hełmik. Tutaj akurat mam hełm na odnowienie i pancerz, śmiertelny cios, to są fajne trzy staty. Tutaj akurat, no to oczywiście nie jest to idealne, to jest bardzo przejściowy przedmiot. Tutaj idealny by był czas odnowienia, maksymalna furia właśnie na ten młot starożytnych, śmiertelny cios i jeszcze zdrowie. Zdrowie jest bardzo ważne w tym buildzie. Ja ubolewam, że mam tak mało zdrowia jak na razie w tych itemach. Zbroję tutaj też, widzicie, że nawet mam aspekt zły. W tym miejscu mogę mieć aspekt, że zmieniając bronię, generuję umocnienie i w taki sposób też właśnie zdobywam bardzo dużo umocnienia. Ten aspekt jest z kodeksu, więc nie martwcie się. Tutaj też oczywiście mam bardzo złe staty. Chcielibyśmy punkty do żelaznej skóry, zdrowie, pancerz i redukcja obrażeń będąc umocnionym. Dalej rękawice, widać, że nawet bez aspektu, tutaj też nic specjalnego nie ma, no ale właśnie tutaj typowe rękawice pod młotek starożytnych, czyli właśnie szansa na kryta, szybkość ataku, plus do młota i jak dobrze pamiętam to siła. Tak, tutaj mam ściągawkę siła. Spodenki tutaj w miarę jakieś tam na redukcję, więc zawsze spoko. W spodniach chcecie mieć dużo redukcji. Możecie też mieć akurat tutaj długość trwania bez arkowania. My bezarkowanie mamy tylko i wyłącznie właśnie ze stalowego potrzasku. Potem chyba mamy trochę też z paragonów, ale to też jest akurat bardzo ważna sprawa, żeby ten czas sobie trochę wydłużyć. Możecie to mieć zarówno w spodniach, jak i w butach. Do tego w spodniach no to zdrowie, redukcja obrażeń, tam zwykła i z umocnieniem. A w butach, tak jak mówiłem, ten aspekt na mistrzostwo broni, szybkość ruchu, szybkość ruchu po zabiciu, wydłużenie czasu trwania bezarkowania i tam jakaś siła, zawsze spoko. Jeśli chodzi o bronię, to bardzo łatwo można szybko mieć fajne wzmocnienie do waszego buildu, ponieważ jeśli wy bijecie dużo nagłą szarżą, bijecie dużo śmiertelnym ciosem na start, to będziecie chcieli mieć mnożnik, który działa do tych dwóch zdolności. Nie dla zdolności głównych, tylko dla wszystkich. I tutaj jest bardzo fajny aspekt szermierczy, szermierza, coś w tym stylu, który daje wam obrażenia w zależności od waszego maksymalnego zasobu.
Więc jeśli bijemy cały czas generatorem, mamy cały czas ten mnożnik i na broni dwuręcznej jest dwa razy mocniejszy, więc z kodeksu macie 20%. Mi się udało go wydropić, więc mam nawet 40%, jest to bardzo fajne, ale też to jest bardzo, bardzo mocne. A standardowo w broni staty to odsłonięcie, kryt, siła i obrażenia zadawane pobliskim celom. Druga broń dwuręczna, ja akurat obecnie poszedłem po aspekt ten, który daje ci właśnie z kodeksu. Ja akurat też go <laughs> wydropiłem, mam jego lepszą wersję tam minimalnie, ale to, że po wykorzystaniu przez ciebie furii macie zwiększone obrażenie mistrzostwa broni, czyli najważniejsze, żeby użyć też śmiertelnego ciosu, bo wam to wzmocni zarówno stalowy potrzask, jak i śmiertelny cios. Gdy pojawi się wam tutaj ikonka tego wzmocnienia, to używajcie właśnie śmiertelnego ciosu, żeby przypadkiem nie podwoić sobie obrażeń stalowego potrzasku, który no nie bije zbyt dużo. Staty tak samo, kryt, odsłonięcie, siła pobliskim wrogom. Tutaj bronie mniejsze, no to właśnie naznaczenie, atakowanie podstawową zdolnością zwiększa obrażenie zdolności głównej. Ja tutaj drugiego aspektu nie mam. Ten aspekt tutaj powinien być, że po użyciu zdolności głównej zwiększacie swój attack speed. To działa zarówno fajnie na śmiertelny cios, jak i na podstawowy atak, jak i na stalowy potrzask, więc tutaj ten aspekt byłby bardzo fajny, no nie mam go. A staty do broni jednoręcznych to też siła, kryt, odsłonięcie, obrażenia zadawane pobliskim wrogom. Biżuteria, no tutaj biżuteria widać tutaj mój item z 22 levela, dlatego go tak trzymam, bo jest w sumie idealny, ma defensywę, furię i szybkość ruchu. Na sam początek patrzcie głównie tutaj szybkość ruchu. O tyle śmieszne w tym buildzie, że redukcja kosztu furii może wam przeszkadzać i ja mam idealnie tą redukcję kosztu furii tak małą, że mi nie przeszkadza, ponieważ mój młot starożytnych w zaokrągleniu zajmuje 33 punkty furii, ale tam jest jeszcze przecinek. I to jest 33,4. To się zaokrągla na tyle, że jest 33, ale nie na tyle, żeby było poniżej 33,3, bo ważne jest to, żeby w trzech atakach młotem zmieścić się, aby zużyć te 100 furii. Ja tam zużywam właśnie 33, 33 i 34 ostatnim atakiem, więc jeśli będziecie mieć zbyt dużo kosztu furii, to będziecie co 4 ataki prokować, a nie co 3, co jest też trochę złe. Na razie to jest złe. Na endgame to też akurat będziecie chcieli ten koszt furii sobie zbić, bo potem już śmiertelny cios nie będzie bił aż tak dużo w porównaniu do młotka, ale tutaj na razie tą synergię trzeba zachować. Więc tutaj też głównie patrzcie na szybkość ruchu na start. Potem oczywiście takie rzeczy jak plus do zdolności mistrzostwa broni jest bardzo mocne. No i też oczywiście redukcja odnowienia, żeby mieć jak najmniejsze odnowienie, zwłaszcza na żelazną nawałnicę. No i oczywiście żelazną skórę. W pierścionkach głównie na sam start patrzcie na zdrowie i ja z moich pierścionków jestem bardzo zadowolony. Zdrowie, maksymalna furia i szansa na trafienie krytyczne na start to są naprawdę bardzo mocne statystyki. Tutaj widzicie, że ja mam maksymalne zdrowie i szansa na kryta jako dwa główne staty w obydwu tych ringach. I na początek tyle wystarczają. Potem akurat chcecie mieć do tego właśnie oprócz zdrowia i furii i kryta, także tam obrażenia od odsłonięcia, obrażenia od trafień krytycznych to też są git. Jeśli chodzi o aspekty, to jest w sumie bardzo jeden fajny aspekt, którego ja widzę, że nawet nie zauważyłem, więc dobrze w sumie, że robię ten poradnik. Nawet sam zauważyłem, że tego nie mam.
Ten pierścionek jest fajniejszy. Mamy taki ładny aspekt, który powoduje, że po zamianie broni moja zdolność przytłacza. Dokładnie ten. O. Ten aspekt jest bardzo fajny. A kolejny to też tam jakiś ofensywny możemy dać. Na przykład właśnie ten, który daje ci obrażenia zdolności głównej po tym jak wygenerujesz sobie furię ponad zasób. Ale no, jego nie ma, więc tutaj go nie wstawię. Jeśli chodzi o plugawe serca, to tutaj też się za bardzo nawet nie sugerowałem. Bardzo lubię plugawe serce na generowanie furii, to jest to podstępne. Efekty wysysania zasobów są słabsze i zyskuje generowanie zasobów. Najlepsze co jest to brutalne serce, brutalne czyli niebieskie, otrzymuje niewrażliwość po utracie więcej niż 20% zdrowia. A tutaj też jest drugie bardzo mocne brutalne serce. Część otrzymanych obrażeń jest zablokowana, a gdy używam umiejętności defensywnej, to te zablokowane obrażenia po prostu eksplodują, zadając wrogom obrażenia dookoła. Tutaj moją umiejętnością defensywną jest oczywiście żelazna skóra, ale te dwie rzeczy dają nam bardzo dużo defensywy, więc też jak gracie hardcore, to się możecie tym zainteresować. Więcej na razie tutaj serc też dużo nie zdobyłem. Mechanika serc jest bardzo ciekawa, ale do tego będzie osobny film z tłumaczeniem mechaniki, więc też to na spokojnie. Więc dosłownie dowolne serce, które macie, wstawiajcie, bo dają bardzo dużo pancerza. Problemów z pancerzem w ogóle nie ma, przez to jak właśnie dużo dają pancerza. Na obecną chwilę to jest każdy z nich podaje po 250, co jest nawet chyba więcej niż najlepsze czaszki. Plus mamy ten efekt, więc power creep mocno czuć. Ale tak, to jest właśnie buildzik. Mam nadzieję, że się Wam podoba, mam nadzieję, że sobie z nim też poradzicie. Jak macie jakieś więcej pytań, to oczywiście zadawajcie je w komentarzu, a nawet jeszcze lepiej zaglądajcie na Twitcha, gdzie będę też sporo streamował dalej Diablo 4. Tak na razie na szybko moja opinia, sezon mi się bardzo podoba. Naprawdę nie spodziewałem się, że po półtorej miesiąca grania będzie mi się tak fajnie leciało, ale dzisiaj minęło około 12 godzin gry i naprawdę chcę więcej. Nie mogę się doczekać, aż wstanę jutro z rana i będę grał więcej, bo ten build jest taki przyjemny, przyjemnie się gra, mechaniki są przyjemne. I tutaj pomimo tego, że no jednak gra pozostawia wiele do życzenia, te zmiany właśnie balansu były dosyć dziwne na start, to naprawdę czuję, że jest dobrze. Jeśli ktoś chce z Was spróbować sezon, to ja zapraszam. Jeśli byście potrzebowali jakichś buildów, to macie też oczywiście film ze starterami. A ja kolejne filmy też będę robić jak najbardziej dalej odnośnie mechaniki, odnośnie tutaj jakichś moich opinii, odnośnie tutaj jakichś walk, więc zasubskrybujcie kanał, żeby widzieć więcej. No i widzimy się w kolejnym filmie. Bye, papa, hej, dbajcie o siebie. Pa, hej, papa.
Zlituj się, losie!